Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy Wam dziś sprawić wiele radości. Idziemy do Was weselem, chcemy kolędować i małemu Jezusowi miłość ofiarować. A zatem prosimy, niech każdy posłucha, niech w radosnym nastroju, niech nadstawi ucha. Uczcimy kolędą i swymi sercami Boga między nami. Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak szkiełko do Betlejem panienka szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak szkiełko do Betlejem panienka szła. Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Szła przez Ciemność zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia.
Dookoła ciemna nocka, śpią smacznie pasterze, a ja muszę dać owieczkom sianka na wieczerze. Macie niebożęta, na noc jadła picia, a ja sobie do spania poszukam nakrycia.
Jaka piękna gwiazda, to błyśnie, to mignie, taka jasność około, znaleźć można igłę. Wstawajcie, pastuszkowi, bo dziwy na niebie piękna gwiazda oświetla calusieńką ziemię.
Co się dzieje? Czy już świta? Och, ile jasności!
Z niebios mamy gości, aniołowie do nas w gościnę. Przynosimy radosną nowinę.
Narodził się Zbawiciel, przez Boga zesłany i przez wszystkie narody tak długo czekany.
Po to się narodził, aby zbawić ludzi. Cieszcie się, pasterze, nadzieja się budzi. Król nasz jedyny, a imię Jego Jezus, zrodzony z Maryi. Padnijmy na kolana, radujmy się z przyjścia tak godnego Pana.
Pastuszkowie, bracia mili, gdzieście po ten czas chodzili?
Poszliśmy hen ku dolinie, tam gdzie rwący potok płynie, paść owieczki.
Poszliśmy hen ku dolinie, tam gdzie lwiący potok płynie, paść owieczki.
Anioł do was woła z nieba, do Betlejem iść wam trzeba.
Ledwośmy pozasypiali, a tu nas oczy pali. Co się dzieje? Ledwośmy pozasypiali, a tu nas oczy pali. Co się dzieje?
Wśród stajenki Bóg się rodzi, co wszech grzechów oswobodzi.
Więc zaprowadź nas do niego, zagramy mu przesanego na osłodę. Więc zaprowadź nas do niego, zagramy mu przesanego na osłodę.
A co żeście mu przynieśli, kiedyście do szopy weszli?
Dwa króliczki i wróbelka, co ludzkość nie będzie ćwierkał mu na żłobie. Dwa króliczki i wróbelka, co ludzkość nie będzie ćwierkał mu na żłobie.
Pójdźmy wszyscy w imię Pańskie, otworzą nam wrota rajskie.
Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nasza dusza królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nasza dusza królowała. Narodził się Syn Boży, więc w drogę, bracia mili. Trzeba pokłon mu oddać, nie traćmy ni chwili. Ale gdzie to Betlejem? Czy daleka tam droga?
To Wskaże wam gwiazda wysłana od Boga.
Lecz jak trafimy do Syna Bożego?
Szukajcie w stajence dzieciątka małego. Nad stajenką gwiazda zawiesi promienie. To znak, że tu się odbyło Boże Narodzenie. Pójdziemy za gwiazdą do Betlejem Bożego.
Lecz nie mamy dla dzieciątka prezentu godnego.
Zanieśmy w prezencie świeżutkiego chleba, miód, ser i masełko. To też dary z nieba.
Idźmy czym prędzej do Bożej Dzieciny, niech ma wielką radość z tej naszej gościny.
Samiusieńki jak paluszek, drobniuteńki jak okruszek, zapłakany malusieńki. Bóg jest wielki, Bóg nasz jest wielki. W betlejemskiej leży stajni, w żłobku lichym, w żłobku marnym, w blasku gwiazdy taki mały, pełen chwały, Bóg pełen chwały. Małe rączki, małe nóżki i zmarznięte ma paluszki, jakby motyl z zimna drżący, wszechmogący, Bóg wszechmogący. Czemu w stajni, czemu w chłodzie i wśród bydląt, Boże święty, czemu pojąć Cię nie mogę? Niepojęty, Tyś niepojęty.
Choć pora nocna, śpiewają ptaszęta, cudna wyśpiewują śliczne niebożęta. Pokłon dzieciny śpiewanie oddają, pewnie dzieciątko do snu układają.
I owieczki spokojnie leżą tam oddali. Wilczysko i miś bury nie pochodzą tam do hali. Patrzcie, idą za nami, do dzieciątka i panienki. Pokłonić się idą jak my do stajenki. O, radosna nowina, cieszy się z niej nawet zwierzyna.
Oj, widna nocka, widna, a spójrzcie druhowie, drogą podążają jacyś trzej królowie.
Nocą przez pustynię jedzie karawana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana. Trzej wielcy królowie ze wschodu przybyli, za gwiazdą srebrzystą radośnie spieszyli. Nocą przez pustynię jedzie karawana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana. Gdy się nad Betlejem gwiazda zatrzymała, dzieciątko w stajence podróżnym wskazała. Nocą przez pustynię jedzie karawana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana.
Witajcie, pasterze, dokąd prowadzi was droga?
Gwiazda nas prowadzi do samego Boga.
My idziemy z dalekiej krainy i też dążymy do Bożej Dzieciny.
Gwiazda nas oświeciła, że Betlejem dziecinie się narodziła.
Zbawiciel całego świata, jak przewidzieli prorocy.
Król nad królami, pełen boskiej mocy. Więc razem do Betlejem za gwiazdą idziemy, a dziecinę w tele, serca i dary niesiemy. Miecki, chodźcie, Miecki.
Miecki.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej grozi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Patrzcie, patrzcie, uboga sańka, po tu, ponad nią gwiazda jasniusieńka i chór aniołów Gloria wyśpiewuje.
Osiołek pociągą hasa podskakuje.
Maryja i Józef żłobek patrzeni.
Ze żłóbka jasno spije, cud na nie z tej ziemi.
Podejdźmy cichutko, tam dziecina leży, Zbawiciel świata, hołd mu się należy.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Śpi mój maleńki, spójrz śliczne oczęta, niech się kołyszą szczebiotem ptaszęta.
Przygotuję miejsce dla tak zacnych gości, co do szopy wnieśli aż tyle radości.
Spójrzcie na dzieciątko, uśmiechem was wita, z Jezuskiem się raduje, też anielska świta.
Otul, otul nasze maleństwo, bo ma zimne nóżki. Miłość go ogrzeje lepiej od pieluszki.
Boże wielki Zbawco, w tej sopie wiatr po kątach gania. Czy nie ma dla ciebie lepszego mieszkania?
Leży Zbawco na sianie, w pieluszce niby kolonie, a uśmiechasz się do nas, jakby siedział na tronie.
Żłóbek to, twoja kołyska,
To kołyska, a sianka poduszeczka.
Szkoda, że nie ma dla ciebie cieplejszego łóżeczka.
Choć te skromne dary przyjmij od pasterzy, że Tyś jest od Boga, każdy z nas uwierzył. Zbawicielu drogi, ja Ci złoto daruję, nim odtąd nad światem miłość zapanuje.
Masz ode mnie wonne kadzidełka, żeby zapach lata miała ta stajenka.
I mirrę pachnącą zebraną dla ciebie, bo ty będziesz pasterzem na ziemi i w niebie.
Na Twoją chwałę korony składamy i z anielskim chórem radośnie śpiewamy.
Żadnej osobie, osobie. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł z podarunkiem przybiegli, przybiegli, kołoczowe o północy obiegli, obiegli. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł pański stanął, głosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł pański kurańczyki wycina, wycina, to pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, stąd pociecha Jezuleńka zstąpiła, zstąpiła. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Na koniec składamy serdeczne życzenia. Niech was mały Jezus łaską opromienia. Niech da dni lepsze, dni, dni pełne miłości. Niechaj Boży pokój w domach waszych gości.